Hola, muy buenas, cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Język hiszpański przed wyjazdem na wakacje. Dzisiaj odcinek w tematyce język hiszpański. Profesión, czyli zawód. Będziemy się dzisiaj uczyć pytania, czym się zajmujesz? Preparado? Preparada? Empezamos! Cześć, mam na imię Paulina, pomagam innym komunikować się w języku hiszpańskim. Robię to 100% online'owo i robię to po to, abyś to Ty mógł wyjechać na swoje wymarzone wakacje lub po prostu przeprowadzić się do Hiszpanii. Opracowałam swoją autorską metodę HOP, hiszpańskie obyczaje, proces, dlatego też ten odcinek rozpoczęłam od informacji, że będzie to odcinek językowy, ponieważ w niektórych odcinkach uczymy się czystego języka hiszpańskiego, w niektórych odcinkach pokazuję Ci o, czyli obyczaje, a w niektórych odcinkach pokazuję Ci proces, czyli proces nauki, czyli jak po prostu uczyć się języka hiszpańskiego. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj temat językowy, czyli język hiszpański, pytanie odnośnie profesión, czyli zawód. Ale zaraz, zaraz. Przecież zanim dojdziemy do tego pytania, przydałoby się poznać kilka zawodów. No bo jak ktoś nas zapyta, co robię, czym się zajmuję, no to jak mam odpowiedzieć? Poznamy 6 zawodów, takich, żeby zahaczyć o jak największą ilość gramatyki oczywiście. Nie będziemy dzisiaj się koncentrować na rodzajnikach. Na rodzajniki przyjdzie czas. Poznamy po prostu same zawody. Myślę, że podstawowym zawodem lub podstawowym zajęciem, które możemy sobie tutaj przedstawić, to jest po prostu uczeń, uczennica. Będzie ono najprostsze, no bo każdy z nas, jeśli jesteście na tym podcaście, uczy się języka hiszpańskiego i może powiedzieć, że jestem uczniem albo uczennicą. No to co? Wiesz, jak jest uczeń, uczennica? Estudiante, estudiante. Repite. Estudiante, estudiante. No właśnie, zarówno uczeń, jak i uczennica, ten wyraz wygląda dokładnie tak samo. Jeśli potrzebujesz mieć tą transkrypcję i zobaczyć, jak wyglądają wyrazy, które Ci przedstawiam, pobierz kartę pracy, spróbuj znaleźć w opisie tego podcastu link. Nie wiem, na jakiej platformie odsłuchujesz moich podcastów, ale zawsze staram się, żeby był opis i żebyś mógł, mogła z linka pobrać kartę pracy. To jest pierwszy zawód. Bierzemy się za kolejny. Myślę, że dużo osób oglądało La Casa de Papel, czyli profesor. No właśnie, to jest nauczyciel. A jak będzie nauczycielka? Profesora. Dokładnie tak. Dorzucasz literę A i mamy zawód żeński, czyli mamy profesor, profesora. Repite. Profesor, profesora. Czyli temat szkolny mamy zakończony. Nauczymy się kolejnego zawodu po to, żeby Ci przemycić trochę czytania w języku hiszpańskim, czyli na przykład jak jest architekt, architektka. No właśnie. Arquitecto, arquitecta. Repite. Arquitecto, arquitecta. Oczywiście na sam koniec zrobię Ci sparring, nic się nie martw. Co wydarzyło się w tym wyrazie? W tym wyrazie wydarzyło się to, że męski zawód kończy się na literę O, wystarczy, że podmienisz to na literę A i masz zawód żeński. Arquitecto, arquitecta. To samo będzie z wyrazem adwokat, adwokatka. Abogado, abogada. Repite. Abogado, abogada. Muy bien. Kolejny zawód, myślę, że bardzo prosty, będzie lekarz, lekarka. Médico, médica. Repite. Médico, médica. Muy bien. Continuamos. Ostatni już zawód, który Ci dzisiaj pokażę, to będzie coś nieregularnego, które trzeba się nauczyć na pamięć. Nie ma tam żadnej reguły. I to będzie aktor, aktorka. Actor, actriz. Repite. Actor, actriz. Jeśli to Z na końcu Ci tam nie wychodzi, możesz też zrobić po prostu actriz i będzie ok. No dobrze, mamy w takim razie 6 zawodów, Ty wybierasz sobie dowolny, który chcesz mieć, lub jeśli po prostu masz jakiś zawód, który wykonujesz, bierzemy się do szukania po prostu w słowniku. No ale zabierzmy się w końcu za to podstawowe pytanie, jak zapytać, czym się zajmujesz. Ja pokażę Ci 3 pytania. Zaczniemy sobie od takich dwóch najbardziej podstawowych, a ostatnie pokażę Ci pytanie, które też możesz usłyszeć, jeśli ktoś się Ciebie pyta, czym się zajmujesz, ale je sobie wykorzystamy trochę później. Preparado? Preparada? Venga. Czym się zajmujesz? Aquetededicas? Repite. Aquetededicas? Aquetededicas? Czyli czym się zajmujesz? No właśnie, jak my odpowiemy na to pytanie? Nie mamy jeszcze takiej wiedzy, żeby odpowiadać, że zajmuję się czymś tam, tylko odpowiemy po prostu jestem uczennicą. Skąd wykorzystamy czasownik jestem? Jeśli słuchałeś moich wcześniejszych podcastów i znasz już pytanie de dónde eres? Skąd jesteś? No to przecież tam był czasownik soy de. Jestem z. Czyli wykorzystamy sobie czasownik soy, żeby odpowiedzieć właśnie na pytanie, czym się zajmujesz. Aquetededicas? Soy estudiante. Repite. Soy estudiante. Soy estudiante. Ok, to było pierwsze pytanie. Drugie pytanie. ¿En qué trabajas? ¿En qué trabajas? Czyli jakby w czym pracujesz? ¿En qué trabajas? Repite. ¿En qué trabajas? ¿En qué trabajas?
I ostatnie pytanie, ale ono jest takie troszeczkę kontrowersyjne, dlatego że to jest pytanie, co robisz? No ale przecież ja mogę cię równie dobrze zapytać, hej, co robisz? Maluję w tym momencie. Co robisz? Nagrywam podcast. Co robisz? Idziemy na miasto. Więc pamiętaj, że tu musi być kontekst do tego pytania, ale ono się właśnie nam przyda do tego, żeby później wykorzystać to pytanie i koncentrować się tylko na tych rzeczach, które robimy na przykład, nie wiem, w poniedziałki, we wtorki lub co robimy w tym momencie. Więc też się go przy okazji nauczymy. Entonces, ¿qué haces? Czyli co robisz? Repite. ¿Qué haces? ¿Qué haces? Jeśli to th znowu ci tam nie wychodzi, ¿qué haces? Zrób ¿qué haces? I też będzie ok. ¿Qué haces? Soy profesora. Soy estudiante. Soy abogado, etc. ¿Vale? Muy bien. Czyli mamy 6 zawodów i 3 pytania. Sparring na koniec. Preparado? Preparada? Venga. Aktor, aktorka. Dokładnie nieregularny. Aktor, actriz. Lekarz, lekarka. Medico, medica. Nauczyciel, nauczycielka. Profesor, profesora. Adwokat, adwokatka. Abogado, abogada. Uczeń, uczennica. Estudiante, estudiante. A teraz, które pytanie najbardziej utkwiło Ci w głowie, żeby zapytać, czym się zajmujesz, jaki wykonujesz zawód? ¿En qué trabajas? ¿A qué te dedicas? ¿Qué haces? W tamtym tygodniu dałam Ci trochę luzu, w tym tygodniu mamy już trochę więcej rzeczy do zrobienia. Mam nadzieję, że to będzie dość intensywny tydzień i będziesz powtarzać te 3 pytania i przynajmniej opanujesz te 6 zawodów, a już na pewno swój, ten, który wykonujesz, i będziesz wiedzieć, jak odpowiedzieć na pytanie ¿A qué te dedicas? ¿En qué trabajas? ¿Qué haces? To tyle na dzisiaj. Słyszymy się już za tydzień, tak jak zawsze. Co niedzielę kolejny odcinek. A jeśli chcesz uczyć się ze mną języka hiszpańskiego, to chyba jest to bardzo ważna informacja. Jeśli nie śledzisz social mediów, a śledzisz tylko mój podcast, to mam nadzieję, że zdążysz w odpowiednim momencie odtworzyć ten odcinek, jeśli w ogóle jesteś zainteresowany nauką ze mną języka hiszpańskiego, ponieważ tyle osób zapytało mnie o kurs języka hiszpańskiego i tyle osób dało mi do zrozumienia, że muszą zacząć się uczyć tego języka po prostu już, że otworzyłam kolejny raz zapisy na kurs Złap Hiszpański za rogi, część pierwsza, czyli kurs od podstaw. Jeśli jesteś zainteresowany, to skontaktuj się ze mną bardzo szybko, ponieważ kurs rusza 26 kwietnia.
To będzie pierwszy tydzień, który rozpoczyna kurs. Jeśli chcesz wiedzieć coś więcej, wskakuj do mnie na stronę www.paulynapiecyk.com lub po prostu na stronę na Facebooku Paulina Piecyk Klucz do języka hiszpańskiego lub Język hiszpański przed wyjazdem na wakacje, w zależności czy Facebook już zmienił moją nazwę, ponieważ w tym tygodniu zmienia się nazwa mojej strony na Facebooku. Zapraszam Cię bardzo serdecznie, jeśli chcesz uczyć się języka hiszpańskiego od podstaw. Jeśli nie, jeśli to nie jest ten czas, pamiętaj, zapisy kolejne są we wrześniu, czyli odezwij się do mnie pod koniec sierpnia lub po prostu słyszymy się na podcaście i uczymy się razem języka hiszpańskiego. Twoim rytmem, co tydzień, co niedzielę nowy odcinek. Zapraszam. Muchísimas gracias. Hasta luego.